Jak będzie wyglądać nowa ulica Okrzei, zielona i z drogą dla rowerów, łącząca Jagiellońską z mostem przez Wisłę? Zobaczmy to w dzisiejszym materiale z warszawskich inwestycji. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe.
Warszawskie inwestycje. Witam Was tutaj, cześć, Awizonosz i zapraszam teraz na kolejny materiał z warszawskich inwestycji i pierwszy materiał na temat przebudowy ulicy Okrzei, gdyż de facto przebudowa tej ulicy rozpocznie się dzisiaj, w poniedziałek 6 października po godzinie 16. Więc na ostatnią chwilę nagrywam ten materiał, żebyście wiedzieli jeszcze, jak ta inwestycja będzie wyglądać przed, przynajmniej w teorii, rozpoczęciem pierwszych prac budowlanych, ale rozpoczyna się od zwężania, natomiast zasadnicze prace rozpoczną się dopiero za jakiś czas, jeżeli chodzi o nowy układ drogowy. Co nie zmienia faktu, że sama inwestycja będzie realizowana przez 15 miesięcy. Prace rozpoczęły się przynajmniej w teorii w wakacje 2025, natomiast my ich nie widzieliśmy głównie dlatego, że prace polegały przede wszystkim na realizacji dokumentacji, jeżeli chodzi o projekty wykonawcze, no i wszystkie uzgodnienia, jeżeli chodzi o tymczasowe organizacje ruchu. Chociaż ZDM i tak zaznacza, że prace miały się rozpocząć na sam koniec wakacji, jeżeli chodzi o pracę już na samej budowie. Natomiast wykonawca tego nie rozpoczął i przez ten czas płacił kary po 10 tysięcy za każdy dzień zwłoki względem dnia rozpoczęcia, który był planowany przez ZDM. Co też oznacza, że de facto przez cały <laughs> miesiąc musieli płacić te 10 tysięcy. Możecie sobie sami policzyć, jaka to wyszła kwota, całkiem pokaźna. ZDM trochę, że tak to powiem, w ten sposób zrobił, ale sama wykonawca zaznacza, że aktualne opóźnienie rozpoczęcia prac budowlanych nie będzie oznaczać opóźnienia, jeżeli chodzi o same zakończenie prac. No ale właściwie o co tu chodzi? Aktualnie na ujęciach widzicie po lewej stronie sam projekt, jak będzie wyglądać nowa ulica, a po prawej stronie widzicie ujęcia z 1 października, jak ta ulica wyglądała jeszcze przed rozpoczęciem wszystkich prac budowlanych. Co istotne, sama ulica będzie mieć teraz nową drogę rowerową. Ona będzie po lewej stronie na aktualnym ujęciu, czyli po stronie północnej. Sama jezdnia, która w tym miejscu się znajduje, cały czas będzie jednokierunkowa, bo aktualnie tutaj mamy dwa pasy w jednym kierunku, w kierunku ulicy Targowej. Teraz będzie jeden pas, a wszystkie przystanki autobusowe na całej długości pozostaną w starych lokalizacjach. Pojawią się nowe przejścia dla pieszych, których wcześniej w tym miejscu nie było i chodniki będą rozszerzone, a większość miejsc parkingowych, właściwie wszystkie, zostaną całkowicie stąd zlikwidowane. I tu też uwaga do kierowców, od dzisiaj tutaj już nie można parkować, wszystkie samochody trzeba przeparkować w inne lokalizacje. Co istotne, sama ulica Okrzei nie jest na całej długości przebudowana. Niestety nie. Ulica jest przebudowana dotąd, do ulicy Jagiellońskiej. Dalszy odcinek nie został wzięty pod uwagę, nie wiemy na razie dlaczego, w sensie Patrząc na to, że na tym odcinku jest trochę większy ruch i tu więcej jeździ samochodów oraz mamy wjazd bezpośrednio też w samą ulicę Targową, która też potrzebuje swojej przebudowy właśnie, żeby była bardziej zielona i żeby tam też ta droga rowerowa była trochę lepiej zarysowana niż jest aktualnie w formie ciągów pieszo-rowerowych. No to tutaj trochę jest jeszcze tych prac jest do samej realizacji, natomiast ten odcinek nie jest aktualnie realizowany i nie wiemy też, czy będzie realizowany, ale wiem, na pewno już teraz mogę powiedzieć, że nie jest planowane w tym miejscu zlikwidowane nie przejść podziemne, które się znajdują w ramach przystanku tramwajowego Ząbkowska. Tu z kolei mamy informację, jak będą wyglądać elementy mojej architektury. Tam mieliśmy dużą donicę, tu mamy elementy chroniące same korzenie drzew, mamy okrągłe ławki, tak, takie będą się znajdować na samej ulicy Okrzei. Mamy też proste ławki, taką jak tutaj, które będą się znajdować w przestrzeniach dla pieszych. Też są same elementy ław, które będą się łączyć z nowymi właśnie dużymi donicami. Pojedyncze ławki i moje ulubione to są te duże ławki, na których można na spokojnie się nawet osoby wysokie mogą się oprzeć i głowa gdzieś nie wylatuje w powietrze. I takie coś nowego. To dosyć też ciekawa koncepcja. Jeżeli chodzi o stojaki rowerowe, będą wyglądać mniej więcej tak samo jak na każdej ulicy. Tak wygląda aktualnie przekrój ulicy, ten po lewej stronie. Po prawej stronie jest przekrój ulicy po zakończeniu wszystkich prac budowlanych. Można tutaj zobaczyć, że no niestety droga rowerowa się znajduje w chodniku i to też widać w tym miejscu, więc piesi będą wchodzić pod rowerzystów. To jest jeden z elementów, który tutaj nie został niestety rozdzielony. Szkoda, bo można było zrobić rowerzystów obok samochodów, a pomiędzy rowerzystami pieszymi zrobić pas zieleni. A tu z kolei prace, które się zapoczynają już dzisiaj, jest po prostu ulica zwężona i jedna ulica też jest zamknięta. O szczegółach, jeżeli chodzi o utrudnienia, które już się rozpoczynają, powiem Wam za chwilę. Natomiast jeszcze słowem wstępu, jeżeli chodzi o przebieg nowej ulicy, jeżeli chodzi o nowości, tak jak powiedziałem, będą tutaj nowe drzewa. Drzew będzie 74. Natomiast jeżeli chodzi o asfalt, który tutaj widzicie, to on zniknie i pojawi się tutaj wysokiej jakości nawierzchnia kamienna. Wszystkie prace, które aktualnie się rozpoczynają, jeżeli chodzi o utrudnienia, mają się zakończyć na wiosnę 2026 i co istotne, w czasie aktualnych robót chodnik, który widzicie po lewej stronie, będzie zamknięty. On będzie niedostępny. Natomiast jakoś przystanki autobusowe chyba tutaj pozostaną, bo nie widziałem informacji od ZTM-u, że autobusy tutaj będą jeździć objazdami, czy ich nie będzie, więc prawdopodobnie przystanki pozostaną. Będą też oczywiście wszystkie dojścia do pozostałych ulic. No i jedna ulica będzie aktualnie już odcięta, do niej sobie przejdziemy w dalszej części materiału. Co istotne, na samej ulicy pojawią się nowe elementy, a mianowicie znajdą się właśnie ogródki gastronomiczne i nowe przestrzenie miejskie z właśnie tymi ławkami. No i jeszcze w ramach ciekawostek jest już strona www.okrzei.waw.pl, gdzie możecie dokładnie wszystkie informacje się dowiedzieć, między innymi to, że sama inwestycja jest realizowana za 20 milionów złotych. No i się ciągnie i ma połączyć właśnie w tym miejscu z mostem na Pragę. Ale czy faktycznie się połączy?
Słowem wstępu, jakbyście byli ciekawi, czemu mostu bliżej nie pokazałem, jest tam zakaz lotów, tak, kładka jest oficjalnie obiektem strategicznym i nie można jej nagrywać, nie można nią wlatywać. Natomiast to jest istotne, no zejście z kładki pozostanie takie samo jak jest teraz. Przejście dla pieszych te na górze po prawej stronie, ono będzie jedynym dojściem do ulicy Okrzei, więc bezpośredniego, łatwego przejścia przez wybrzeże nie będzie. To jest trochę minus. Natomiast z plusów, które tutaj się pojawią, to na tym krótkim odcinku ulicy Okrzei będzie droga rowerowa dwukierunkowa po dwóch stronach tej ulicy, ale sama jezdnia się trochę zwęży. O ile sam przystanek autobusowy cały czas będzie mieć swoją własną zatoczkę, o tyle w tym miejscu, gdzie właśnie pokazuję dronem, będzie teraz nowa droga rowerowa dwukierunkowa i po prawej stronie też będzie dwukierunkowa droga rowerowa. Na dalszym odcinku z kolei tutaj będzie nowe przejście dla pieszych z przejazdem rowerowym, które przerzuci wszystkich rowerzystów na lewą stronę ulicy. Tu też jak widzicie jest trochę tych samochodów zaparkowanych. One wszystkie stąd już prawdopodobnie zniknęły. No ja nagrywałem to prawie tydzień temu, więc wtedy jeszcze sobie tutaj na spokojnie istniały. No i tutaj pojawią się też nowe skrzyżowania, jeżeli chodzi o wszystkie ulice na całym ciągu. Między innymi tutaj będzie nowe pełnoprawne skrzyżowanie zgodnie ze standardami ZDM-u, ale samych przejść dla pieszych obok tego skrzyżowania nie będzie, a ten pas zieleni będzie musiał być rozkopany, gdyż przez niego będzie wjazd rowerowy na drogę rowerową, bo sama droga rowerowa będzie podpięta ze wszystkimi ulicami, które będą się przecinać z właśnie ulicą Okrzei, więc nie będzie problemu, że rowerzysta nie ma możliwości skrętu w ulice, które się znajdują obok. Będzie po prostu zjazd z drogi rowerowej na skrzyżowanie, oczywiście nie będzie mieć pierwszeństwa jeżdżąc z drogi rowerowej, będą tam odpowiednie znaki poziome i pionowe, co nie zmienia faktu, że taka możliwość będzie mu pozostawiona. Z kolei w tym miejscu pojawi się zupełnie nowe skrzyżowanie z przejazdem rowerowym. Jeżeli chodzi o pierwszeństwo, ono mniej więcej tak samo pozostanie dla ulicy Okrzei w tym miejscu. Przejście dla pieszych będą w tym miejscu pozostawione oczywiście na każdym z narożników. Będzie tutaj cały czas sygnalizacja świetlna, no i rowerzyści nie będą mieli tutaj kompletu przejazdów rowerowych, bo też nie mają dokąd, będzie tylko wyłącznie w ciągu właśnie ulicy Okrzei po stronie północnej. Tu z kolei jest Port Praski, no, który jak dobrze wiemy powoli się zaludnia. Tam większość tego portu cały czas jeszcze czeka na zabudowę. Mam nadzieję, że kiedyś to jednak nastąpi, bo stacja Stadion Narodowy, która powstała też po części dla Portu Praskiego, no czeka. A tu z kolei mamy przejście prosto do Zoo i ten odcinek dróg, które się tutaj znajdują, będzie jeszcze się zmieniać. Był ostatnio konkurs architektoniczny, już są jego wyniki, w związku z czym ogólnie układ drogowy stąd do zoo, jak i również w pozostałych kierunkach się trochę będzie zmieniać, dzięki czemu ta przestrzeń będzie mniej samochodowa, bardziej piesza i prawdopodobnie odżyje, jeżeli chodzi o gastronomię i inne elementy turystyczne. Tu z kolei przystanek autobusowy pozostanie, znaczy aktualnie w trakcie prac budowlanych no, będzie z nim gorzej, a ta ulica jest już zamknięta. Tu nie ma wjazdu w prawo, nie ma wjazdu ani wyjazdu Ten odcinek drogowy został całkowicie zamknięty, który widzicie na tym ujęciu. Sama ulica Okrzei jest przejezdna, natomiast nie ma możliwości w nią wjazdu i zjazdu w tym miejscu. No i jak widzicie na tym ujęciu przystanek autobusowy pozostanie, będzie w tej samej lokalizacji, z tym, że teraz jeżeli autobus się zepsuje albo będzie stać, nie będzie możliwości jego wyminięcia drugim pasem, bo po prostu go nie będzie. Także takie zmiany. No i też jak widzicie, same skrzyżowanie będzie mieć w tym miejscu teraz przejście dla pieszych, coś czego wcześniej w tym miejscu nie było, bo ulica Wrzesińska, która tutaj się znajduje, która, tak jak powiedziałem, właśnie teraz jest nieprzejezdna, znaczy nie ma wjazdu w ulicę Okrzei, będzie mieć właśnie taką nową atrakcję w formie przejść dla pieszych również przez ulicę Okrzei dla pieszych. Także taka nowość. Jeżeli chodzi o połączenie tutaj ze skrzyżowaniem, no będzie zupełnie inne, gdyż będzie węziej i po lewej stronie widzicie mamy drogę rowerową w kierunku nas, czyli w kierunku Wisły. To jest nowość, ale ta droga rowerowa to jest de facto pas rowerowy, który jest owszem odcięty od samochodów pasem zieleni, natomiast co warto jednak zaznaczyć, to jest jednokierunkowa droga rowerowa i na ostatnim odcinku ulicy Okrzei tutaj prosto do Jagiellońskiej nie będziemy mieli już dwukierunkowej drogi rowerowej. Ona się kawałek wcześniej kończy. Ze względów bezpieczeństwa nie jest to zrozumiałe, chociaż jakiegoś sensownego wpięcia tej drogi rowerowej nie ma. Natomiast de facto i tak ci rowerzyści jak już tutaj dojadą, to dalej nie mają nigdzie dróg rowerowych, więc nie mają możliwości kontynuowania drogi inaczej niż ulicą. Także tak to funkcjonuje, jeżeli chodzi o ten dalszy odcinek. Jak widzicie, no całkiem ciekawie to się prezentuje. No, zmiany są dosyć kolosalne w porównaniu z tym, co jest aktualnie. Jagiellońska oczywiście jest tutaj z głównym ruchem, więc ona w tym miejscu cały czas będzie mieć pierwszeństwo, nawet w przypadku braku sygnalizacji świetnej, jeżeli chodzi o ten ciąg, i ona, jako ta ulica sama w sobie nie będzie w żaden sposób w tym miejscu przebudowana, jeżeli chodzi o aktualnie realizowane prace budowlane. Zresztą Jagiellońska naprawdę ma dosyć duży ruch, stąd jadą samochody chociażby właśnie w kierunku linii kolejowej, w kierunku Pragi Południe, czy też oczywiście w kierunku Białołęki, więc siłą rzeczy na niej się dużo nie będzie teraz zmieniać i cały czas tam będzie duży ruch samochodowy. Tymczasem ten odcinek, jak ja powiedziałem przed chwilą, nie jest objęty tą inwestycją. Dużo tu nie potrzeba, bo domyślam się, że mimo wszystko zamknięcie tutaj jednego pasa lewoskrętu i wprowadzenie drogi rowerowej miałoby sens. O tyle aktualnie też nie widzę sensu realizacji tej inwestycji, biorąc pod uwagę, że po prostu ta droga rowerowa byłaby donikąd. Owszem, dojechalibyśmy do Targowej, no ale co dalej? Dalej Targowa i skrzyżowanie z Ząbkowską jest całkowicie nieprzebudowane, nie mamy tam przejazdów rowerowych, nie mamy tam nawet dróg rowerowych sensownie zrealizowanych, są tylko ciągi pieszo-rowerowe, które w praktyce są bardzo niebezpieczne, jeżeli ktoś tamtędy już chce jechać. Na tu z ciekawostek, tak na Pradze Północ, zresztą na Pradze Południe również, a na Pradze Północ szczególnie jest bardzo dużo opuszczonych kamienic. Jedną z nich właśnie widzimy na aktualnym ujęciu. Zresztą będziemy ją obserwować na przestrzeni tych najbliższych 14-13 miesięcy podczas realizacji tej inwestycji.
Zobaczymy, czy coś w temacie jej się zmieni. Znaczy, już jakiś czas temu rozmawiałem tutaj z osobami z Pragi Północ i faktycznie jest to problem, bo często tego typu kamienice są po prostu podpalane. Owszem, tam nikogo nie ma, ale też to są po prostu straty dla budynków w okolicy, no i też same sobie nie powinny w taki sposób tego przeżywać. No i na naszym odcinku jest oczywiście sama ulica Ząbkowska. No i na Ząbkowskiej, jak dobrze wiecie, kiedyś jeździły tramwaje. Zresztą nawet nie aż tak dawno dojeżdżały do zajezdni Praga. Po części to torowisko jest w różnych miejscach pozostawione, a tu z kolei w prawym dolnym rogu możemy zobaczyć bazar Różyckiego, który oczywiście cały czas funkcjonuje. W lewym górnym rogu widzieliśmy jeszcze Warszawę Wschodnią. O niej w tym miesiącu też będzie film, bo Warszawa Wschodnia się dosyć mocno zmieni. No i ponownie widzimy ulicę Okrzei na całej jej przebiegu, która faktycznie teraz się trochę zmieni. Tymczasem, jeżeli taki materiał Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie przycisk subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jak zawsze Was zachęcam do śledzenia Patrona Awizonosza, Patronite ukośnik Awizonosz. Na sam koniec materiału mam dla Was coś jeszcze ekstra. To jest legenda do wszystkich mapek wizualizacji, które widzieliście przed chwilą, a właściwie projektów. I na sam koniec mam dla Was przelot z lotu ptaka z ustawieniem po prostu, jak to będzie wyglądać po nowemu. Czyli po prostu mamy nałożenie starej na nową jezdnię. Jest to w miarę adekwatnie odwzorowane, więc możecie zobaczyć, jak ta po prostu ulica się zmieni, czy jakiekolwiek miejsca parkingowe pozostaną, gdzie będą te drogi rowerowe, gdzie będą nowe lokale handlowe. No po prostu możecie sobie to odwzorować na przestrzeni, która aktualnie w tym miejscu istnieje. Tu według mnie trochę szkoda, że nie ma tych nowych przejść dla pieszych, jeżeli chodzi o ten obszar tej ulicy. No ale no tak to zostało zaprojektowane i tak to jest aktualnie realizowane. Pamiętajcie, że ulica Okrzei jest de facto pierwszą przebudowaną ulicą w tym rejonie, ale tych ulic tutaj będzie jeszcze w przyszłości więcej do przebudowy i się tu jeszcze więcej zmieni, także uważajcie, bo tu faktycznie trochę tych inwestycji w najbliższym czasie będzie realizowanych. A tymczasem kolejny film z tej przebudowy tej ulicy pojawi się dopiero w przyszłym miesiącu, najprawdopodobniej, i wtedy oczywiście będę Wam pokazywać tą inwestycję, jak będzie postępować co 2 miesiące, tak samo jak Nowe Centrum Warszawy. Natomiast wszystkie prace na tej inwestycji mają się zakończyć mniej więcej na przełomie 2026 i 2027 roku. Natomiast z tego, co widzę już aktualnie w trakcie realizacji tych pierwszych prac, raczej tutaj w większości będzie pozostawiony ruch samochodowy. Czy autobusy przez cały czas tu będą funkcjonować? Tego nie wiem. Możliwe, że w trakcie poszczególnych etapów autobusy po prostu nie będą się tutaj w stanie zmieścić. A tymczasem do zobaczenia w kolejnych materiałach, m.in. również na planowanej do przebudowy, właściwie już podpisanej umowie na przebudowę ulicy Środkowej. Też już ten materiał nagrałem, więc de facto za jakiś czas zobaczycie to i jeszcze będą przeloty takie już bez mojego gadania i bez tego wszystkiego, co widzieliście właśnie ulicy Okrzei i ulicy Środkowej, żebyście mieli jeszcze jedno ujęcie, jak te dwie ulice wyglądały przed rozpoczęciem wszystkich prac przebudowy. Co istotne, sama ulica Środkowa też się znajduje w tej dzielnicy, ale jest dużo krótsza, więc i przy niej prace się rozpoczną dopiero na początku przyszłego roku, także ten film pojawi się za dłuższy czas, że tak to powiem. Tutaj jeszcze sobie chwilę poczekamy. Mam na razie trochę więcej pilnych materiałów do publikowania, Między innymi dziś lub jutro jeszcze się pojawi film w końcu z budowy tramwaju Narkowieckiej. Też mała ulica, ale tramwaje się udało ponownie tam zmieścić. Tymczasem już na serio, do zobaczenia. Cześć!